Już kilkukrotnie pytaliście się mnie, jak obliczyć podatek od zagranicznych dywidend, więc czas najwyższy rozprawić się z tym tematem, aby po dzisiejszej prezentacji każdy był w stanie samodzielnie obliczać sobie na bieżąco podatek do zapłacenia z otrzymanych dywidend. Ale żeby być jeszcze bardziej praktycznym, to podrzucę Wam po drodze dwa pomysły, jak jeszcze bardziej ułatwić sobie sprawę związaną z rozliczaniem podatku od dywidendy. Ja nazywam się Tomek, jestem autorem bloga inwestordywidendowy.pl. Od 2022 roku zainwestowałem ponad 150 tysięcy złotych. Na potrzeby rozwiązania tego problemu stworzymy sobie dzisiaj mały spreadsheet, krok po kroku, aby każdy mógł to powtórzyć w jakimkolwiek formacie i programie, z jakiegokolwiek korzystacie. Ja osobiście korzystam z OpenOffice, jednak procedura będzie wyglądała dokładnie tak samo w Excelu albo innym pokrewnym oprogramowaniu. Pierwszym elementem, który nas interesuje, jest bardzo monotonna data. W tym przypadku jednak ta data ma duże znaczenie i będzie to dzień, kiedy to wasza dywidenda została Wam wypłacona. Czasami biura maklerskie księgują dywidendy z opóźnieniem, dlatego ja używam daty, która widnieje na wykazie z konta maklerskiego, czyli daty zaksięgowania dywidendy na waszym koncie. Dla przykładu na koncie w XTB wchodzicie w zakładkę Historia konta, wybieracie operacje gotówkowe i wybieracie ustawienia, które potrzebujecie, czyli jaka data Was interesuje. Załóżmy, że chcecie wszystkie dane z całego roku, to zaznaczacie cały rok. Do tego macie opcję selekcji operacji pod względem typu, czyli wybieracie sobie same dywidendy oraz podatek od dywidend i gotowe. Macie cały spis wszystkich waszych dywidend oraz podatku, który został wam pobrany u źródła. Nawet przy każdej kwocie podatku będzie widniała stawka podatkowa. Dla przykładu dla polskich akcji będzie to 19%, a dla amerykańskich 15%. Ta data jest ważna, będzie nam potrzebna w jednym z kolejnych kroków, ale do tego jeszcze wrócimy. Drugi krok to nic trudnego. To będzie wartość otrzymanej dywidendy. Oczywiście w walucie, w której została ona Wam wypłacona. Tak jak datę, również te dane znajdziecie na Waszym koncie maklerskim. W zależności od konta może będziecie musieli wejść na historię transakcji Waszej pozycji albo konta lub pobrać wykaz transakcji, zmian na rachunku za ostatni miesiąc. Wszystko zależy od Waszego konta maklerskiego. W przykładzie XTB wszystko znajduje się w tym samym miejscu. Każda zagraniczna dywidenda jest tam opisana w swojej walucie oryginalnej, więc tak naprawdę na wyciągnięcie ręki macie te dane dostępne w jednej zakładce. Przez te dane mam na myśli datę, wartość dywidendy w walucie obcej i nawet wartość podatku źródła, który został pobrany. A skoro o nim mowa, to przejdźmy sobie do kolejnego kroku. Krok trzeci to tak zwany withhold tax, czyli podatek u źródła. Podatek u źródła jest to podatek, który został pobrany od waszych zysków kapitałowych, w naszym przypadku od naszej dywidendy, w kraju, w którym dywidenda została wypłacona. Najczęściej będziecie pewnie przyjmowali wartość 15% dla akcji z USA. Oczywiście, jeżeli wypełniliście wniosek W8BN. W opisie wrzucę link do artykułu, w którym opisywałem krok po kroku, jak to zrobić. Dla akcji z UK będzie to 0%, Tylko dla REIT-ów w przypadku UK to będzie 15%, a jak zainteresujecie się inwestowaniem na innych rynkach, albo będziecie po prostu chcieli kupić akcję spółki, która jest notowana na zagranicznej giełdzie, to będziecie musieli trochę doszukać informacji o tym, jaki podatek jest pobierany w danym kraju. Na pocieszenie powiem Wam, że to jest zajęcie jednorazowe. Jak raz zdobędziecie tą informację, to już później będziecie z niej korzystać. A jak korzystacie z konta w XTB, to te dane będziecie mieli gotowe jak na tacy w waszej historii transakcji, więc nie musicie nawet się wysilać, aby je znaleźć. Pamiętacie, jak Wam wspomniałem, że data ma znaczenie i jest ważna? W czwartym kroku zobaczycie dlaczego. Nasz Urząd Skarbowy chce, abyśmy każdą otrzymaną dywidendę rozliczali po kursie obcej waluty, w której tą dywidendę otrzymaliśmy, z dnia poprzedzającego otrzymanie tej dywidendy. <laughs> Jakby to prościej ująć, abyście się przez przypadek nie nudzili, to bonusem do każdej otrzymanej zagranicznej dywidendy będzie dla nas odwiedzenie strony NBP i sprawdzenie kursu złotówki do tejże waluty. To nie jest koniec świata, o ile robicie to systematycznie. Jednak dla przykładu, jak inwestujecie w akcje z rynku amerykańskiego, które najczęściej dzielą się dywidendą 4 razy w roku i macie powiedzmy 20 takich spółek w portfelu, to w ciągu roku 80 razy odwiedzicie stronę NBP. <laughs> Może oni sobie tak zasięgi nabijają, nie wiem, ale dosyć często będziecie na tą stronę zaglądać. Więc wchodzimy na stronę NBP, gdzie mamy dostęp do średnich kursów walut z każdego dnia. Sprawdzamy, jaki był średni kurs naszej waluty do złotówki, oczywiście dzień przed otrzymaną dywidendą, czyli dzień przed naszą datą, którą już mamy wpisaną w naszym pliku i spisujemy tą wartość do naszego Excela. Oczywiście w opisie filmiku macie link do strony NBP z kursami walut. Jako ciekawostka, ja się rozliczam w UK. Tak z ciekawości napisałem do brytyjskiego Urzędu Skarbowego, z jakiego kursu mam korzystać przy wyliczaniu zagranicznej dywidendy w walucie innej niż funt brytyjski. No to mi odpisali, że mogę korzystać z kursów z dnia otrzymania dywidendy, które znajdują się w każdej gazecie, dosłownie lokalnej gazecie, albo mogę użyć średniego kursu ze strony angielskiego Urzędu Skarbowego. Ale nie muszę tego robić na bieżąco, więc mogę również użyć kursu miesięcznego, kwartalnego albo średniorocznego. Co jeszcze bardziej ułatwia sprawę, bo sobie mogę sumować wszystkie dywidendy w innej walucie. Biorę kurs średnioroczny ze strony HMRC, przeliczam wszystko i wklepuję do rozliczenia podatkowego. Można prościej? Najgorsza część za nami. Teraz zostanie tworzenie kilku prostych formów, ale zanim się nimi zajmiemy, wspomniałem Wam na początku, że są dwie rzeczy, o których obiecałem Wam wspomnieć, a które mają Wam ułatwić życie, jeżeli chodzi o inwestowanie dywidendowe. Pierwsza kwestia jest taka, że możecie otworzyć konto, indywidualne konto emerytalne, tak zwane IKE. To konto ma kilka zalet. Jedną z nich jest brak pobierania podatku kapitałowego od Waszych dywidend. W sumie w ogóle nie będziecie musieli płacić żadnego podatku od Waszych zysków, o ile wypłacicie te środki po 55 roku życia, w sensie na emeryturę. I tak, możecie wcześniej wypłacić te pieniądze z konta, wtedy płacicie podatek tylko od tej kwoty, którą wypłacicie, na przykład od otrzymanych dywidend. I co najważniejsze, zostanie to pobrane automatycznie. I nie, to nie jest żadne OFE czy inny dziwny instrument, więc jest to bardzo fajna alternatywa. Druga sprawa jest taka, że jak założycie konto u odpowiedniego brokera, to na koniec roku dostaniecie gotowe rozliczenie podatkowe. Nic nie będziecie musieli robić, tylko przepisać wartość wyliczonego podatku z podsumowania od brokera na wasze rozliczenie podatkowe. Jednym z takich brokerów jest XTB, którego sam używam do inwestycji na polskiej giełdzie. A teraz wracając do tematu, mamy już zebrane wszystkie dane w jednym miejscu, więc co teraz z nimi należy zrobić? Ano zautomatyzować. W piątym kroku przeliczamy sobie naszą zagraniczną dywidendę od naszej rodzimej waluty, ale nie będziemy robić tego manualnie za każdym razem, bo chcemy sobie ułatwić życie, tylko stworzymy formuły i kolumny z kroków 5, 6 i 7 będą się same obliczały po wprowadzeniu już wspomnianych wcześniej danych z kroków 1 do 4. Więc w kroku piątym musimy pomnożyć kolumnę z zawartością wartości otrzymanej dywidendy oraz wartością kursu naszej waluty do złotówki. W OpenOffice, jak i w Excelu formuły tworzymy przez umieszczenie znaku równości na początku, więc wpisujemy się równa, równa się C3 razy E3 i voilà, gotowe. Wartość dywidendy w złotówkach obliczona. Idziemy od razu dalej. W kroku szóstym musimy sobie obliczyć, jaki podatek od naszej dywidendy został nam już pobrany. Po to była nam ta kolumna ze stawką podatkową. Znowu stworzymy prostą formułę. Tym razem pomnożymy wartość naszej otrzymanej dywidendy już po przeliczeniu na złotówki z poprzedniej kolumny z naszą stawką podatkową u źródła, czyli w moim przypadku to będzie równa się F3 razy D3. Wiemy już, jaką wartość dywidendy otrzymaliśmy oraz ile zapłaciliśmy podatku źródła, o ile taki został pobrany, to teraz w końcu czas najwyższy dowiedzieć się, ile podatku pozostało nam do zapłacenia Polskiemu Urzędowi Skarbowemu. I tym się zajmiemy w kolejnym, siódmym kroku. W Polsce podatek od dywidend wynosi 19% aktualnie, więc jeżeli nie zapłaciliście żadnego podatku od otrzymanych dywidend za granicą, to musicie zapłacić pełną stawkę 19% w Polsce. Jeżeli za granicą została Wam pobrana jakaś część w podatku, to tą wartość pomniejszacie Wasz podatek do zapłacenia Polskiemu Urzędowi Skarbowemu. Natomiast jeżeli podatek od dywidend pobrany u źródła wynosił 19% lub więcej, to w Polsce już nie musicie płacić podatku od takiej dywidendy. Te kwestie są regulowane umowami pomiędzy krajami o unikaniu podwójnego opodatkowania, ale wróćmy do naszego pliku. Znowu skorzystamy sobie z funkcji, tym razem pomnożymy sobie dwie wartości. Wartość otrzymanej dywidendy oraz stawkę podatku w Polsce, czyli 19%, a następnie od tej wartości odejmiemy wartość dywidendy, którą już zapłaciliśmy, czyli wyjdzie nam coś takiego, równa się Otwieramy nawias, F3 razy 0,19, zamykamy nawias, minus G3. Pierwsza część jest w nawiasie, aby miała pierwszeństwo przy obliczeniach, a 19% to jest to samo co 0,19. Jeżeli macie wartość dodatnią, jest to podatek do zapłacenia w Polsce na koniec roku. Wartość 0 lub ujemna, nie musicie płacić żadnego podatku. W takim wypadku najlepiej wpisać sobie manualnie 0. Przyda się to później do zsumowania całkowitego podatku do zapłacenia. Teraz najważniejsze, jak prowadzić taki Excel? Ja bym proponował Wam to robić systematycznie, na przykład co tydzień z budżetem domowym albo przynajmniej raz w miesiącu. Im prościej, im mniej danych naraz, tym łatwiejsze będzie to w obsłudze. A jak już Wam wejdzie w rutynę, to będzie jeszcze łatwiej, prościej i szybciej. Najgorsze, co możecie zrobić, to odłożyć tą kwestię na koniec roku. Jeżeli jeszcze macie garść spółek, to nie będzie źle, ale jeżeli macie, jak we wspomnianym wcześniej przykładzie, kilka spółek z USA, no to może być zabawnie rozliczać to wszystko naraz. A na koniec roku, żebyście nie musieli zliczać tego podatku do zapłacenia samodzielnie, zapiszcie sobie w kolumnie obok formułę. Równa się suma, otwórzcie nawias, H3, dwukropek, H24, zamknijcie nawias. Zakres numerów tutaj 3 do 24 są to linijki, w których będziecie mieli dane dywidendą do zapłacenia. Wcześniej tylko upewnijcie się, że wartości ujemne pozamienialiście na 0. Ten zakres będziecie sobie dostosowywali w zależności od tego, ile danych będziecie mieli. W sensie linijek, czyli można powiedzieć, jak wiele dywidend otrzymacie. Teraz pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie wrzuciłem Wam gotowca do pobrania. Im więcej pracy włożycie w coś, tym bardziej to doceniacie. Jeżeli sami zrobicie taki plik, mimo że to zajmie dosłownie kilka minut, to większe szanse, że będziecie go sobie prowadzić sumiennie i uzupełniać raz w miesiącu, a to Wam ułatwi życie. Więc do dzieła, dacie radę. A teraz bonus. Krok 8. Zostaw jakikolwiek komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.